Cześć, z tej strony Ewelina Afandi, jestem twórcą marki Afandi Oriental Dream, sklepu internetowego z naturalnymi kosmetykami z Maroka. W dzisiejszym wideo opowiem Ci, co to jest czarne mydło, dlaczego warto je stosować i jak z jego pomocą wykonać dokładne oczyszczenie skóry. Czarne mydło jest to nic innego jak mydło, które jest produkowane z oliwy i czarnych oliwek. Jest to tradycyjny kosmetyk marokański, który używa się do oczyszczania skóry. Czarne mydło ma postać takiej ciemnej mazi, która ma zwykle kolor brązowy albo ciemnozielonkawy. I to mydło działa cuda na skórę. Czarne mydło posiada właściwości dotleniające, nawilżające, odżywiające i oczyszczające. Świetnie też redukuje przebarwienia dzięki swoim właściwościom rozjaśniającym. Wspomaga ono także leczenie różnych chorób skóry, takich jak łuszczyca czy atopowe zapalenie skóry. Posiada także właściwości przeciwzapalne, wygładzające, przeciwzmarszczkowe i przeciwstarzeniowe. Czarne mydło można stosować do każdego rodzaju skóry. Ma też właściwości hipoalergiczne, dlatego polecam również mydło dla osób, które mają problem z alergią. Czarne mydło to bardzo uniwersalny kosmetyk. W połączeniu z wodą tworzy aksamitną, pieniącą się masę. Polecam Ci je zarówno do pielęgnacji całego ciała, jak i również skóry twarzy. Natomiast do twarzy polecam Ci je wtedy, kiedy masz cerę trądzikową, mieszaną lub tłustą. Wystarczy, że osoby z cerą trądzikową nałożą troszkę mydła na zmianę ropną, a wyciągnie ono toksynę i przyspieszy gojenie się skóry. Czarne mydło działa na naszą skórę jak peeling enzymatyczny i oczyszcza ją z wszelkiego rodzaju kurzu, brudu i martwego naskórka. Aby rozpocząć zabieg oczyszczania czarnym mydłem, bardzo ważne, abyśmy posiadali taką oto rękawicę Kessa. Jest to rękawica prosto z Maroka o bardzo takiej szorstkiej strukturze, ale dzięki temu jest to rękawica, która w połączeniu z czarnym mydłem idealnie i dokładnie oczyści naszą skórę.
Bardzo ważne jest, aby na początku umyć się zwykłym mydłem lub żelem pod prysznic. Jest to bardzo ważne, ponieważ czarne mydło nie ma właściwości stricte myjących, ale działa właśnie jako peeling enzymatyczny. Ważne, aby ten prysznic był ciepły, aby nagrzać dokładnie naszą skórę. Następnie za pomocą, za pomocą tej szorstkiej rękawicy Kessa nakładamy czarne mydło na całe ciało. Bardzo ważne jest, aby ta rękawica była wcześniej zmoczona w ciepłej wodzie. Następnie po nałożeniu czarnego mydła na całe ciało czekamy parę minut i przystępujemy do peelingu. Peeling rękawicą najlepiej jest wykonać ruchami okrężnymi. Dokładnie wtedy poczujesz, że skóra jest oczyszczona, dotleniona i pobudza się krążenie. Po dokładnym oczyszczeniu ciała czarnym mydłem można dodatkowo jeszcze wziąć prysznic, aby zmyć resztki czarnego mydła z naszego ciała. Po spłukaniu czarnego mydła z naszego ciała skóra jest przygotowana na aplikację na przykład wybranego olejku. Polecam Ci na przykład olej arganowy po takim zabiegu hammam, ponieważ idealnie odżywia i nawilża skórę. Jeżeli jeszcze nie stosowałaś lub nie stosowałeś czarnego mydła, polecam Ci wypróbować ten niezwykły kosmetyk, a na pewno poczujesz różnicę w kondycji Twojej skóry. Skóra będzie gładka, pięknie oczyszczona i idealnie będzie wchłaniać wszelkiego rodzaju naturalne oleje, balsamy, które użyjesz po zabiegu oczyszczenia czarnym mydłem. Mam nadzieję, że dzięki temu nagraniu wiesz już, jak stosować czarne mydło, jak wykonać zabieg rodem z łaźni hammam w swoim domowym zaciszu. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Ewelina Afandi, Afandi Oriental Dream.